Czołem Wielkiej Polsce. Wysłuchaliśmy przemówienie yy, pełniącego obowiązki prezydenta Andrzeja Dudy i żeby go nie obrażać, to ja nie będę mówił, że to jest chuj, bo yy, to jest szczuj, a nie, że chuj. Ale płomienne, emocjonalne wystąpienie, kłamliwe, obrażające nas Polaków i robiące z nas yy, granie ta, na takich emocjach, które jest tylko i wyłącznie yy, ukierunkowane, żeby zrobić z nas mięso armatnie, no bo do tego dążą bydlaki, do tego dążą, chcą nas wysłać na nie naszą wojnę. I co jest takiego? On się tutaj wzoruje na tym Lechu Kaczyńskim, wybitnym szkodniku, gdzie tu z tyłu jest Bogu Rodzica, tekst najstarszy taki, takiego polskiego hymnu. Bogu Rodzica, którą usunął Lech Kaczyński z hymnu Wojska Polskiego. Ci bandyci, oni się nie liczą z interesem polskim, to on nie ma polskiego serca, ten Duda, nie, nie ma polskich myśli, nie ma polskiej duszy. To jest łotr skończony i nie nazwę go chujem, tylko szczujem. I w tym przemówieniu robi wszystko, robi wszystko i mówi, jak, jacy to yy, Rosjanie, jak napadli na jego ukochaną Ukrainę. To niech jedzie łobuz bronić Ukrainy, a Polski wara. To nie jest prezydent Polski, on tylko pełni obowiązki prezydenta. I to jest bolesne. I zawsze o dwunastej w programie pierwszym Polskiego Radia yy, był hejnał z wieży mariackiej na cześć Matki Bożej. To go bydlak, to ten bydlak w święto Matki Bożej, Królowej Polski, to jeszcze przemawia w tym momencie. Chwilę po tym zaczęli, ale już nie puścili hymnu, hymnu maryjnego. Także to są bandyci, oszuści, grają na uczuciach, grają na Polakach jak na cymbałach. Dość tego. To nie jest nasza wojna. Proszę, zapamiętajcie. Czołem Wielkiej Polsce. Nie dajcie się zwieść takiemu yy, szczujowi. Czołem.